Jak Twoje święta, kochanie? W samotności czy wśród bliskich? Jeśli wśród bliskich, to swobodnie, czy musisz jednak jakąś rolę przybrać, by być akceptowany, akceptowana, uznany, uznana, kochany, kochana, tolerowany, tolerowana? Czy musisz spełniać kryteria, zasady? Dobrze, kochanie, zapraszam do mojej przestrzeni, byś mógł, mogła po prostu odpuścić. Jeśli w samotności, to zapraszam jeszcze bardziej. Każda chwila nam służy po to, byś mógł, mogła dostrzec swoje programy, schematy i z nich po prostu wyjść. Jeśli jest taki czas, żeby zamiast się zatrzymać, pędzisz, to trafiłaś w odpowiednie miejsce. Zatem usiądź, weź głęboki wdech nosem, rozluźniającym wydechem. Jeszcze raz. Głęboki wdech nosem i odpuszczającym wydechem. Odpuszczamy dzisiaj to, co nam doskwiera. Jeśli jest to samotność, to przywołaj bliskość. Rękę na serducho i poczuj to, że jesteś blisko siebie, że możesz już zaufać. Możesz poczuć się bezpiecznie i zaprosić innych do swojego życia. Jeśli jesteś wśród bliskich i naddajesz się wszystkim dla odrobiny uznania, akceptacji, miłości, zauważenia. Głęboki wdech nosem, kochanie. Wydech. Jesteś wystarczający, wystarczająca. Nic nie musisz. To, że jesteś, jest wystarczającym powodem, by być kochanym, kochaną. Dziś się zatrzymaj i skieruj swoją miłość we własną stronę. Głęboki wdech nosem. Wydech. I więcej miłości. Przywołaj taką wizję, że miłość jest jak taka skraplająca się woda w skale. I ta skraplająca się woda zawsze wydrąży drogę.
I miłość jest taka sama. Będzie tak długo drążyć, dopóki nie znajdzie wyjścia, by móc się rozwijać, rozrosnąć, pokochać bezwarunkowo, stale. Zatem jeszcze jeden głęboki wdech nosem, pełen miłości i odpuszczającym wydechem. Zostaw to miłości, by ona nadała kierunek, załatwiła to, co ci od jakiegoś czasu doskwiera. Czy to samotność, czy naddawanie się ludziom, czy szukanie miłości wszędzie tam, gdzie jej nie ma. A masz ją przed sobą na wyciągnięcie ręki. Głęboki wdech nosem. Wydech. I by to zatrzymanie sprawiło, żebyś pokochał, pokochała siebie najmocniej, najbardziej. I zaufaj miłości płynącej z ciebie. Ona sprawia cuda. Tule, czule, Adriana.